Ta walka o jakość duszy będzie rozstrzygana w ten sposób, że ci rozsądni będą zapraszani do telewizji, będą pokazywani, będą reklamowani, będą wspierani, a my będziemy pokazywani jako głupsza prawica, jako ta nierozsądna, taliban, żądna zemsty, yy, która niczego nie rozumie, która nie chce porozumienia z Rosją, a nawet jak już okazuje się, że, że to porozumienie z Rosją się skompromitowało, to która nie, szkodzi Ameryce, bo Ameryka chce się przecież z Rosją dogadywać. Tak to będzie przedstawiane. I trzeba to ludziom spoko- spokojnie tłumaczyć. Bo to my tę wojnę wygrywamy. Tylko że nie wolno poprzestać przed, tuż przed metą. Jesteśmy niedaleko sukcesu. I Gazeta Wyborcza już nic nie jest w stanie zrobić. Ja marzę o tym, żeby codziennie o nas pisali. Bardzo proszę. Niech wyciągają co chcą. Włos nam z głowy nie spadnie. Ich poziom wiarygodności jest taki jak Urbana w stanie wojennym. T V N zorientował się, że, że nawet plucie na nas nie ma sensu. I teraz jak był wywiad z Kaczyńskim, to poczekali, aż za, zacytujemy na Niezależnej i w grupie Onetu, która należy do T V N-u, było tak, jak podała Niezależna, chociaż wywiad był z Gazety Polskiej. No dla nich jakoś to jakoś bardziej strawne, że to Niezależna, może, może to z Gazety Polskiej, ale jednak nie nazywa się Gazeta Polska. Ale to, to jest śmieszne, to nic nie daje, oni nas już nie są w stanie izolować. Był taki tekst Igora Janke, który pokazuje tą barierę my i oni. On o nas pisze lud pisowski. Ja nawet nie wiem, czy większość, no pewnie większość tak, ale czy wszyscy nasi członkowie, czytelnicy głosują na PiS. Ja myślę, że jest część takich, którzy nie głosują, a część takich, którzy głosują na inne partie. Są zwolennicy Solidarności Walczącej, są zwolennicy U P R-u. To nie jest klucz, że my wszyscy popieramy Jarosława Kaczyńskiego. Tym bardziej, że pewnie jest w PiSie wielu ludzi, których ja bym nigdy nie poparł. Ale klu- kluczem jest to, że my stworzyliśmy obieg informacji bez zezwolenia. My się nie musimy nikogo pytać, czy wolno nam w tym kinie wyświetlić ten film, czy wolno nam na taki temat rozmawiać, czy wolno nam taki tekst przeczytać. Myśmy musieli wytworzyć niezależny obieg informacji. Naszym podstawowym zadaniem jest w tej chwili dokończenie tego, tak żeby te dzieła, które zaczęliśmy, one są już na tyle duże, doprowadzić do stanu, w którym one będą w stanie się utrzymać. My byśmy mogli poprzestać na tym, że mamy gazetę i jeden portal i się niczym nie przejmować, żyć sobie, dać sobie pięciokrotne podwyżki, przyjechać tu Mercedesami, e, zrobić sobie foto i wyjechać. Nam, nam nie o to chodziło. Do klubów należy organizacja w ogóle życia społecznego, które zostało zniszczone. W ogóle. Czyli twórzcie Państwo życie lokalne, twórzcie fundacje, stowarzyszenia, twórzcie Państwo y, y, lokalne organizacje, wchodźcie w nie, tam gdzie można. Niech to będzie choćby kółko fotograficzne, ale niech tam też zaistnieje klub Gazety Polskiej. Bądźmy wszędzie, bądźmy aktywni, przyciągajmy ludzi aktywnych.
To chciano zniszczyć w czasach komuny, ale to też skutecznie niszczy Gazeta Wyborcza. Dlaczego Gazeta Wyborcza podjęła wojnę z kibicami? Bo wojna Tuska jest wtórna, on się dał wpuścić w to. Dlaczego podjęła? Bo oni tego nie kontrolują. Bo istnieje jakieś środowisko bez ich zgody. I dokładnie my to robimy. My bez zgody elit organizujemy życie społeczne. Trzeba ludzi nakłonić. Nie zawsze muszą się z nami ci ludzie zgadzać. Możemy być w kółku fotograficznym, który nie jest zwolennikiem Platformy, drugi jakiegoś innego zboczenia, a, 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 a pozostali zwolennikami PiSu. Natomiast, natomiast ważne, żeby nie czekać na rozkaz centrali, na rozkaz z Warszawy. Trochę pod to ja napisałem kartę klubu. Chciałem uszanować to, co już jest, czyli po prostu opisać to, co jest, a jednocześnie jakby zachęcić do takiej postawy. Kluby mają tylko jedną strukturę, nie ma żadnej innej. Jest struktura klubu. Nie ma żadnej struktury nadrzędnej nad klubami. Jest klub i szef tego klubu, którego sobie państwo wybierają. To, czym my jesteśmy, czyli Ryszard Kapuściński i to, co proponuje gazeta, to jest rejestracja w naszym systemie i prawo do używania loga Gazety Polskiej. Oczywiście, może bardzo mało, może bardzo dużo. Okazuje się, że bardzo dużo, bo pod tym sztandarem ludzie się chcą gromadzić. My w zamian za to, że ktoś przyjmuje kartę klubów, oferujemy prawo do używania loga. Jeżeli łamie tą kartę, to ją zabieramy. Ale też przez to nie ma wyżej struktur, więc nie ma wyboru. Po prostu nie ma. My, Ryszard Kapuściński ze mną jesteśmy takimi szafarzami loga klubów Gazety Polskiej, tak? Dajemy lub nie, bo, bo logo należy do gazety. Natomiast to państwo wszystko robią na dole. My się w to nie wtrącamy. My co najwyżej możemy proponować i przyjmować propozycje od państwa. Jeżeli się okaże, że ktoś łamie kartę klubów, a sprawa w Gdańsku była ewidentnym złamaniem karty klubów, to znaczy próba założenia partii politycznej w oparciu o klub gazety i wykorzystanie logo, bo tam mieliśmy do czynienia też wykorzystanie logo gazety, spowodowała zabranie tego logo. Czy, czy czasowe, bo, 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 bo Ryszard zastosował tutaj takie, ta, taką, taką sytuację czasowego zawieszenia prawa do używania loga. Ale to nie znaczy, że jak komuś zabierzemy logo, on ma, ma się natychmiast rozwiązać, więc to może działać, tylko nie na nasz koszt. Ja, ja na tym będę, e, będę kończył. Jeżeli będą pytania, odpowiem. Ja chcę, żeby Kasia trochę opowiedziała, bo Kasia, Kasia miała tu w tym roku nadzwyczajne zadania. Po pierwsze, po pierwsze w czasie, kiedy ja się zajmowałem różnymi rzeczami, musiała więcej czasu poświęcać w redakcji, a po drugie, no, rozwój nowego państwa jest rzeczywiście niesamowity. No to mamy, mamy do czynienia z pismem, który, którego sprzedaż faktycznie wzrosła około sześćdziesięciu razy, jakby ktoś tak chciał policzyć. Więc skończyliśmy z wizją nieudaczników prawicowych. Ale ponieważ teraz w związku z tym wydaliśmy i wydajemy pieniądze, których jeszcze nie mamy, to jak nie chcecie, żebyśmy powrócili do tej wizji w najbliższych tygodniach, to bardzo proszę, kupujcie gazetę.
Nowe Państwo, myślę, że się rozwija no niezwykle prężnie. Ostatni numer, prawie trzydzieści tysięcy sprzedanych egzemplarzy. My ciągle jakby w środowisku medialnym, w innych mediach nie istniejemy, pomija się fakt istnienia takiego pisma jak Nowe Państwo. Mówi się ciągle o tym, że jest inne pismo dla, powiedzmy, ludzi y, wymagających takiej szerszej informacji. Ja bym tak nazwała, to jest to krytyka polityczna i mówi się, że to jest największy tego typu magazyn. Y, otóż krytyka polityczna sprzedaje około pięciu tysięcy, tak? Więc to, to mniej więcej jest taka skala. Żeby, żebyście Państwo mieli porównanie, krytyka polityczna około pięciu tysięcy egzemplarzy, dotowana łącznie z państwa podatków, też jest dotowana, bo tam jest, wchodzi ten taki fundusz rozwoju czytelnictwa, więc wspierana przez państwo, wspierana róż, różnymi funduszami, pięć tysięcy sprzedaży. Nowe Państwo pomijane, rozchodzące się drogą pantoflową. E, zwycięstwo w tych wyborach ludzi, którzy chcą wyjaśnić, dojść do prawdy o przyczynach katastrofy smoleńskiej, my możemy coś w tym kraju zmienić. W innej sytuacji naprawdę już może być za późno. Być może później trzeba będzie włożyć jeszcze więcej pracy w to, żeby osiągnąć sukces i tak naprawdę przywrócić Polskę w Polsce. Więc ja bardzo gorąco Państwa zachęcam do tego, tak jak mówił Tomek o wszystkich naszych inicjatywach, o tym, że rozwija się bardzo prężnie portal, o, o również o naszej platformie wideo, tak, w której Państwo, na której Państwo możecie codziennie w zasadzie oglądać jakieś nasze programy. My będziemy się starali być jak najbardziej aktywni i dostarczać Państwu jak najszerszej wiedzy i, i jak najciekawszych informacji, ale z drugiej strony oczekujemy też od Państwa, że będziecie Państwo jakby odpowiadali na naszą aktywność, czyli że w swoich środowiskach będziecie tymi, którzy będą, e, będą mobilizować i tworzyć inicjatywy, które po, na przykład pozwolą zabezpieczyć wybory, tak? Bo każdy, myślę, po doświadczeniach wyborów samorządowych, każdy z nas może mieć wątpliwości, przynajmniej wątpliwości, jak te wybory przy, przebiegały. I myślę, że niezwykle ważne jest to, żeby również Państwo, żebyście się zaangażowali w to, żebyście byli na przykład mężami zaufania przy komisjach wyborczych. Myślę, że nie można o tym zapomnieć, nie można tego odpuścić, bo to naprawdę będzie zatrzymanie się w połowie drogi. Osiągnęliśmy już tak wiele, że musimy iść tylko dalej i jakby wykorzystać to, co nam się teraz udało osiągnąć, do tego, żeby odnieść zwycięstwo. Ja pamiętam, że nas kiedyś No już dawno temu, tuż po katastrofie smoleńskiej, wtedy kiedy pojawiła się ta walka o krzyż na krakowskim Przedmieściu, my w samej redakcji, na jednym z zebrań redakcyjnych, część zespołu była taka bardzo sceptyczna, czy należy się tak mocno angażować w obronę. Dlatego, że uważali, że tak naprawdę ta sprawa jest przegrana. Że, że, że i tak ten krzyż zabiorą, usuną, przeniosą, Bóg wie co. Ale tak naprawdę nie chodziło wtedy o to, żeby ten krzyż tam został, tak? Znaczy wiedzieliśmy, że krzyż zawsze mogą wynieść, bo mogą też przyjechać z czołgiem i zabiorą w końcu ten krzyż. Ale to chodzi, chodziło o to, żebyśmy po prostu zamanifestowali w pełni stanowczo i konsekwentnie swoje poglądy, bo oni do tej pory tego nie widzieli. I myślę, że wtedy właśnie po raz pierwszy zobaczyli. I tak naprawdę właśnie tam, wtedy, na krakowskim Przedmieściu, wyrósł, wyrósł ten ruch, który cały czas prze do przodu i który ma szansę dokonać w Polsce ogromnych zmian. Ja się bardzo cieszę, że mogę tutaj być z Państwem, bo to tak naprawdę Państwo jesteście tym ruchem, więc bardzo Państwu gratuluję tego. Ja bardzo dziękuję za uwagę, tak jak tutaj mówili moi przedmówcy, jeżeli będą jakieś pytania, to myślę, że chętnie odpowiemy.
Chciałem powiedzieć, że ten krzyż, który przynieśliśmy na krakowskie Przedmieście, stoi tutaj, proszę Państwa. To jest ten brzozowy krzyż, który będziemy wozić ze sobą wszędzie na nasze spotkania. I w końcu go postawimy na krakowskim Przedmieściu. To jest ten sam krzyż, proszę. Dziękuję Ryszardowi Zgójca, który tutaj przywiózł.